Dzisiaj nie oczekujcie za wiele. Siemano, z tej strony Mrożon, mamy dwadzieścia pięć dni do matury i kurczę, Jezu, jutro jadę do tej Warszawy, masakra, powiem wam szczerze, że och, jakby nie, nie boję się, czy nie mam stresa dlatego, że, że nie wiem, że może sobie nie poradzę, czy coś w tym stylu. Nie, nie, tu ja jakby jestem w miarę spokojny, yy, ale bardziej martwię się tym, że na przykład pociąg nie dojedzie na czas, bo w Polsce to tak bywa. No, wyjeżdżam jutro gdzieś po piątej z Częstochowy i tam będę koło ósmej, potem trzeba jeszcze kawałek dojść. Mam nadzieję, że damy radę. No kurczę, muszę zacząć się zbierać. Yy, tutaj właśnie mam laptopa mojej siostry. Bo jakby mój laptop jest z tych takich cienkich. Laptopa mojej siostry, instaluję na nich, na nim właśnie programy, które będę po-, których będę potrzebował tam na miejscu. I ogólnie będę musiał się popakować i zaraz wam powiem co, to, co, wszystko co biorę. I, i no naprawdę masakra. I, i wczoraj już chciałem poinstalować te rzeczy, ale zacząłem instalować Vegasa i, i zaczął mi wywalać jakiś błąd. I, i staram się kurczę go zrobić i siedziałem wczoraj, nie dałem rady. Muszę to teraz zrobić, mam nadzieję, że mi się to uda. Jakoś nie wiem, u mnie na kompie nie miałem żadnych problemów, no ale to jest tak, ja tam jakby pilnuję cały czas w miarę, chociaż nie da się wszystkiego przypilnować. W miarę pli-, pilnuję wszystko, co, czego, co mam na kompie, w miarę to wszystko, co się instaluje, instaluje się za moją zgodą. Wiadomo, jakieś tam mimo wszystko czasami się coś tam się wplącze w, na ten komputer niepożądanego. No tak jak na przykład jak moja siostra się nie zna, bo ma dziesięć lat, czy tam jedenaście? No nieważne, nieważne, jakoś tak. <laughs> Yy, I, i no po prostu nie wie, jak to, nie, nie ogarnia. No, no nie, przecież nie, no jak ma ogarniać? No nie ogarnia i po prostu tego syfu jest trochę i być może to jest też dlatego. Już wam mówię, co biorę. Biorę oczywiście tak, laptopa, kamerę, której wam z wiadomych powodów nie pokażę, statyw, którego też wam nie pokażę. Yy, wezmę na pewno jeszcze sobie taki mini statyw, który w ogóle był moim pierwszym statywem i X dni do matury było na nim kręcone do jakiegoś czasu, do czasu, aż nie dostałem tego statywu yy, od mojego taty, na którym teraz kamera stoi, o tutaj. Taki statyw, słuchajcie, za dwadzieścia złotych kupiony na rynku. Tak on wygląda, jest taki śmieszny. Tu normalnie wkręca się kamerę czy aparat, bez różnicy i tu można jeszcze go trochę powiększyć. To jest takie małe gówno, jak widzicie, to nie jest duże, to jest malutkie, ale no przydaje się. Do aparatu bardziej, bo kamera jest, wydaje mi się, ciutkę za ciężka na taki statywik, ale go wezmę, może się przyda chociażby jako, wiecie, przedłużenie ręki. O, można zrobić tutaj, przykręcić kamerę, tu wydłużyć i zawsze jest jakieś przedłużenie ręki, jakby mi przyszło z ręki, z ręki kręcić, to zawsze jest jakieś to, to przedłużenie. Oprócz tego biorę słuchawki, tylko prawdopodobnie nie te, tylko też zakoszę mojej siostrze. Yy, mikrofon mój kochany.
który, którym nagrywam. Może też się przyda. Nie wiem, na co mam być przygotowany, także muszę wziąć cały arsenał, wiecie, do torby to wszystko spakować. A właśnie, yy, bo mam to pilnować i pilnuję i pilnuję. I zapominam zawsze. Słuchajcie, jak zawsze mówicie, że balon, który jest za mną, to jest normalnie mistrz mistrzów balonów, ponieważ wytrzymał kupę czasu. Ale za, za, zauważyłem, że nie wiem, od tygodnia czy od dwóch zaczyna się zmniejszać i w tym momencie jest taki, takiej wielkości. Myślę, że wszyscy wiedzą, o jaki balon chodzi. Wystarczy cofnąć się jakiś miesiąc czy dwa wstecz na jakikolwiek materiał, który był kręcony w tym pokoju i tam z tyłu sobie leżał. W, po lewej stronie z waszej, po prawej stronie, przepraszam, z waszej perspektywy, yy, tam po, od książek. Ale coś się zaczęło schodzić powietrze. Yy, przeżył, przetrwał chyba... On też chyba dostałem go w mniej więcej jakoś od... Yy, w grudniu, tak mi się wydaje. Na pierwszym, chyba pierwszy raz on się pojawił na randomowym graniu, jak grałem z moją siostrą w tego, w FIFA. Tak mi się wydaje, ale dzisiaj już nie będę go jakby męczył do końca, także zniszczę go, znaczy zniszczę, skrócę jego męki. Poza tym on się strasznie brudzi, zobaczcie, wezmę palcem. O, i mam całego palucha brudnego mam. Nie wiem dlaczego. Wcześniej jakoś jak się go tykało, to nie było. Także uwaga, to jest pan Próchnica, a potem jak dostałem te inne balony, które tam są i które są nadal. Nie, dobra, nie będę pokazywać, <laughs> bo mam syf w sumie tutaj mały. Yy, to tamte są cały czas tak, jak powinny być, a ten się zmniejsza. I to jest w sumie pan Próchnica, a potem był przerobiony na pani Próchnica Rarity. Także uwaga. LOL! Przebiłem, myślałem, że będzie jakiś fenomenalny wybuch. No. Eee. Mało fenomenalne. No dobra, w każdym razie tak, tak oto się ukróciło. Ja mam teraz ładne wzorki na ręce. Zaraz pójdę się umyć. I tak, jutro jadę. Jutro, jutro się okaże. Nie chcę mówić... Może, może jesteście ciekawi, jak się czuję, no. Czuję się w miarę pewnie. W miarę pewnie, co to znaczy? To znaczy to, że jeśli w ciągu czterech dni zrobiłem pracę, która była druga najlepsza, mając nadzieję, że gość, który był na pierwszym miejscu, zrobi swoją pracę, nie wiem, w miesiąc albo w dwa, to jestem w miarę spokojny, jeśli chodzi o ten, jeśli chodzi o ten konkurs. No tak, ja nie przedłużam, naprawdę mam jeszcze tu trochę rzeczy do, do zrobienia. Także nie wiem, czy jutro będzie w ogóle vlog. Jak i będę w stanie, bo postaram się nakręcić coś tam w Warszawie. Jak będę w stanie to tam zmontować, to, to wam to wyślę. A jak nie, no to, no to trudno. To może w sobotę będzie X dni do matury zamiast w piątek, a w piątek nie będzie nic. Okej, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, proszę was, trzymajcie kciuki i być może do jutra. Cześć!
Dzisiaj odkryłem, dlaczego ludzie nie lubią W jedenaście. Ja zawsze lubiłem W jedenaście. Siedzę, oglądam W jedenaście, rozpoczyna się, jest tam bla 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 bla, jest, wiecie, jakaś fabuła i ja odkryłem, tak sobie myślę, o, to ta ją zabiła, ta, ta jej coś zrobiła. Na początku była porwana, jakieś dziecko, ta, ta, to ona coś zrobiła. Potem po pół godziny czy po godzinie, nie pamiętam ile to trwa, okazuje się, że tak, to ona. Także wydaje mi się, że dlatego ludzie nie lubią W jedenaście, bo jest zbyt oczywiste, no nie wiem. Może macie inne propozycje, to napiszcie.